Dzień dobry, witamy w hotelu Sheraton w Warszawie. Państwa i moim gościem będzie prezes firmy ITAKA, pan Piotr Henicz. Firma ITAKA w tym roku została nominowana do Europejskiej Nagrody Wiktoria.
To, że funkcjonujemy w tej chwili normalnie, jest najlepszym potwierdzeniem tego, że poradziliśmy sobie bardzo dobrze. Tak naprawdę 2 lata ostatnie to był okres zarządzania w trybie kryzysowym. Podejmowaliśmy bardzo, bardzo trudne decyzje. Ponieśliśmy oczywiście bardzo duże straty. Najpierw były one spowodowane tym, że musieliśmy ściągnąć do kraju bardzo wielu turystów, którzy byli w różnych częściach świata w momencie ogłoszenia lockdownu. Później nastąpił zakaz lotów, nastąpił olbrzymi spadek zainteresowania wyjazdami. Klienci przede wszystkim najpierw bali się COVID-a, potem bali się podróżowania, a na samym końcu bali się obostrzeń, które determinowały ich decyzje tak naprawdę. W pierwszym roku ponieśliśmy straty wynikające ze spadku udziału w rynku o ponad 80-85%, czyli w roku 20. W roku 21 zaczęliśmy te straty sukcesywnie odrabiać. No i <laughs> wysyłaliśmy klientów tak naprawdę tam, gdzie można było latać, a niekoniecznie tam, gdzie klienci chcieli latać, ponieważ najistotniejsze były zmieniające się przepisy, z którymi przez cały czas na co dzień walczyliśmy, próbując budować właściwą komunikację i relacje z klientami. Ten rok 21, ten drugi rok covidowy był już znacznie lepszym sezonem. Udało się odrobić tutaj straty na poziomie w granicach 50%. Niewątpliwie też bardzo pomogło nam to, że mieliśmy dość solidną poduszkę finansową, która wynikała z dobrych poprzednich sezonów. Skorzystaliśmy też w pewnym zakresie z pomocy rządowej w niektórych obszarach naszej działalności, która rzeczywiście w krytycznym momencie pozwoliła nam utrzymać płynność finansową. No i pełni wiary i entuzjazmu rozpoczęliśmy przygotowania do nowego sezonu, do sezonu lato 22. Marzec 2022 to tak naprawdę okres, w którym braliśmy pod uwagę to, że nastąpi wyciszenie COVID-u, wyciszenie obostrzeń i przystąpimy do takiej pełnej ofensywy, do namawiania klientów do wyjazdu. Zresztą do namawiania i może niekoniecznie, ponieważ klienci poprzez te ostatnie 2 lata byli bardzo zdeterminowani do tego, żeby rzeczywiście zacząć ponownie wyjeżdżać.
No i tak naprawdę mieliśmy ten nowy sezon przygotowany, dopięty na ostatni guzik. Mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju kampanie reklamowe, wizerunkowe. Mieliśmy przygotowane środki finansowe. No i stało się to, co się stało. Tak naprawdę w dużej mierze legło to w gruzach, ponieważ rozpoczęła się wojna na Ukrainie. Pojawił się generalnie strach, pojawiło się poczucie braku bezpieczeństwa. I tak naprawdę musimy w tej chwili zacząć budować wiele rzeczy tak naprawdę od nowa. Pierwszy tydzień po wybuchu wojny to był absolutny szok tak naprawdę. Spadki sprzedaży sięgały 80-90%. W drugim, trzecim tygodniu nastąpiła, powiedzmy, pewna poprawa tej sprzedaży, natomiast generalnie przez cały czas panuje takie poczucie braku właśnie tego bezpieczeństwa i odkładanie decyzji na później. Tak? Klienci nie chcą rezygnować z wakacji w tym roku na pewno, chcą wyjechać, natomiast wszyscy śledzą, tak jak my wszyscy zresztą, tak, wydarzenia, które mają miejsce na Ukrainie i w zależności od tego, co się będzie działo, takie decyzje będą klienci podejmować. Natomiast my liczymy się z tym, że te decyzje będą bardzo opóźnione, co niewątpliwie wpływa bardzo negatywnie na naszą działalność, ponieważ nie możemy nic we właściwy sposób planować. To jest dla nas bardzo duży problem. Ale wszystko wskazuje na to, że ten nowy sezon pokowidowy no będzie mimo wszystko lepszy od tego, co miało miejsce w poprzednich dwóch latach i taką mamy wszyscy nadzieję. Jaki jest przepis na sukces? No, w zasadzie odpowiedź jest tutaj bardzo prosta. Ona niekoniecznie musi dotyczyć naszej branży, każdej innej firmy tak naprawdę, czyli ludzie, ludzie, jeszcze raz ludzie, pracujący z olbrzymią pasją, konsekwencja w działaniu, doświadczenie, no i determinacja w podejmowaniu różnych decyzji właśnie w trudnych sytuacjach kryzysowych. Te ostatnie lata to pokazują. ITAKA powstała w momencie upadku muru berlińskiego. Wtedy się świat otworzył dla Polaków. Polacy postanowili zacząć nadrabiać zaległości wczasowe i wakacyjne, które wynikały, powiedzmy, z tych kilkudziesięciu lat zamknięcia wcześniej. No i ITAKA się znalazła we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Świetnie wykorzystała ten moment. No i tak naprawdę no jest jeszcze taki jeden element, myślę, niezmiernie istotny, oprócz tych, które powiedziałem, oprócz, powiedzmy, zaplecza finansowego, które jest niezmiernie istotne, to tak zwane najzwyklejsze szczęście. ITAKA ma to szczęście od samego początku, od rozpoczęcia działalności od ponad 30 lat i głęboko wierzymy w to, że to szczęście będzie nam nadal dopisywać.
Gdyby to pytanie mi zostało zadane 3 lata temu przed COVID-em, pewnie odpowiedziałbym zupełnie, zupełnie inaczej. Natomiast w tej chwili trochę życie zweryfikowało nas, w jakim miejscu jesteśmy. I przede wszystkim musimy sobie pewnie, myślę, że wszyscy wzajemnie życzyć tego, aby jak najszybciej zakończyły się działania wojenne na Ukrainie, aby wróciło poczucie spokoju, poczucie bezpieczeństwa, bo to są takie podstawowe elementy, które ta stabilizacja, która może powodować dalszy rozwój firmy. Bez tego nic nie zrobimy. A z takich rzeczy praktycznych tak naprawdę dotyczących naszego funkcjonowania i naszych klientów, no to życzylibyśmy sobie, żeby inflacja była jak najmniejsza, żeby złoty był silny, żeby cena paliwa się ustabilizowała, bo to są podstawowe elementy, które mają wpływ na tą końcową detaliczną cenę dla klienta. I Polacy dużo chętniej wyjeżdżają, jak się czują pewni, jak wiedzą, że to, co mają w kieszeni, kiedy ta złotówka jest mocna, pozwala im swobodnie, swobodnie wypoczywać, ponieważ Polacy nie ograniczają się tylko do zakupu samego wyjazdu wakacyjnego, ale lubią mieć to poczucie komfortu, będąc już na wakacjach, komfortu polegającego na tym, że prawie na wszystko Polaków stać na tych wakacjach. Słaby złoty niestety temu nie pomaga. Także życzmy sobie spokoju, stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa i zapomnijmy jak najszybciej o tych czasach, z którymi mamy do czynienia w ostatnich 4 tygodniach.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwa i moim gościem był prezes Biura Podróży ITAKA, pan Piotr Henicz. Dziękujemy.